Witajcie, witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj trzepanie siana. Taką mamy przetrząsarkę. Jeszcze suche nie jest takie do końca, ale już prawie. Wczoraj była ładna pogoda. Ładnie mm, schło. Był wiatr i było słońce. No dzisiaj już jest trochę gorsza ta pogoda, bo jest sam wiatr, bez słońca. Jest trochę zimniej dzisiaj, ale, ale też jest ładnie. Zobaczymy, czy jest suche. Tak się robiło. No ale jeszcze przetrząsarkę mamy na cztery kółka. Yy, nie zawsze nią trzepiemy, bo trzepiemy również yy, z grabiarką. Yy, ale akurat dzisiaj, dzisiaj akurat, akurat nią. Ona, jak widzicie, zabiera trzy pokosy, więc nie jest ani mała, ani, ani, ani duża. No trzy pokosy, no to już jest, no, sporo, ale no lepiej jakby było pięć czy, czy ileś. Ale się e, udzielnąłem. Był oset. No, dzisiaj chyba będziemy wszystkie łąki yy, trzepać. Tak jak mówiłem wam, wszystko na siano idzie, więc niczego nie będziemy zostawiać. Wszystko będziemy trzepać, a yy, jeszcze nie mamy parę łąk skoszonych. Yy, to też wam może nagram. A same duże te łąki zostały. Jedna łąka około pięciu godzin się kosi jedną łąkę. No to jest akurat bardzo duża łąka. Więc no tak jak mówiłem, około osiemnastu hektarów mamy wszystkich łąk. Więc jest sporawo.
Jak widzicie, to już jest druga łąka. Tamtą kosiliśmy, a teraz kosimy tą. Znaczy kosimy, Jezu, trzepiemy. I e, tak jak mówiłem, rozładowa- rozładuje mi się zaraz bateria, więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!